Częstsze, czy nam się tylko wydaje, że one są coraz częstsze, a na pewno są coraz bardziej gwałtowne. Naszym gościem Jarosław Turała, ekspert do spraw ekstremalnych zjawisk pogodowych. Dzień dobry, panie Jarosławie.
Witam bardzo serdecznie.
No i czy to tak faktycznie jest, że no mamy takie wrażenie, przynajmniej z przekazów medialnych tak można wnioskować, że tych burz jest coraz więcej w kraju, no i one są coraz gwałtowniejsze i przynoszą coraz większe zniszczenia. Czy tak faktycznie jest?
Dawno temu też mieliśmy do czynienia z bardzo gwałtownymi burzami oczywiście, tylko nie były tak rozwinięte środki masowego przekazu. Dzisiaj każdy ma telefon, smartfon, każdy pokazuje, że nawet jeżeli burza wystąpi lokalnie i coś się zniszczy, to mamy zdjęcia w internecie, mamy zdjęcia na różnych portalach informacyjnych, więc te burze były, były, ponieważ no, są takie warunki, że te burze powstają. Natomiast na dzisiaj, tak jak powiedziałem, są um, bardzo rozwinięte środki masowego przekazu, więc mamy tych informacji dotyczących zniszczeń e, i ewentualnych niestety uszczerbków na zdrowiu wśród ludzi więcej.
To w takim razie skąd się bierze burza i ten przerażający często grzmot, który potrafi wywołać niepokój u człowieka, u zwierząt, u naszych kotów, psów?
Burza ogólnie bierze się z tego, że jeżeli mamy dużą porcję wilgoci, a tak jak ostatnim razem mieliśmy bardzo duży kontrast termiczny, to znaczy, że po jednej stronie powiedzmy frontu atmosferycznego było bardzo gorąco, a po drugiej stronie było bardzo zimno.
Bardzo zimno.
Taka sytuacja sprawia, że natychmiast wypiętrzają się chmury, czyli kondensuje para wodna już z dolnej warstwy troposfery. Tworzą się bardzo duże, bardzo wysokie chmury pionowe, czyli chmury cumulus, cumulonimbus. Z tych chmur właśnie biorą się wyładowania atmosferyczne, ponieważ one się elektryzują. No i niestety zdarza się, że podczas takiego kontrastu termicznego mamy również do czynienia z występowaniem bardzo groźnych układów burzowych, mezoskalowych, które wczoraj, przedwczoraj w zasadzie dotknęły Kaszuby, Pomorze. No niestety tak to jest i tak w przypadku takiej, mówię, takim kontraście temperatury jest to normalne, ale niestety trzeba się z tym liczyć.
Ale się pojawiają trąby powietrzne, kładą drzewa w lasach, zrywają dachy. No to są sytuacje niezwykle niebezpieczne.
Tak, w przypadku tego typu układu to był taki wielki układ burzowy. Można by powiedzieć, że troszeczkę jest to powtórka z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy potężny układ burzowy szalał przy, nad Kujawami, nad właśnie Kaszubami. Natomiast tutaj nie mieliśmy do czynienia z trąbą powietrzną, ale z tak zwanym silnym prądem zstępującym. To jest taki prąd zstępujący, to jest tak jakbyśmy wzięli gruszkę, taką Nacisnęli ją szybko i mamy taki bardzo szybki przepływ powietrza. Z takiej chmury właśnie taki przepływ powietrza się wziął. Tego typu porywy mogą przekraczać sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z ostatnich doniesień, z tego co ja miałem u siebie na fanpage'u, mam, mieliśmy sto dwanaście kilometrów na godzinę. Niestety no, taki prąd wstępujący powoduje szkody materialne, czego właśnie co mamy, że tak powiem, okazję oglądać na zdjęciach.
To jeszcze jak powstaje piorun, skąd się bierze, co przyciąga pioruny? Najpierw jest tak zwany prekursor, tak?
Jeśli chodzi o pioruny, ogólnie cała chmura to jest tak zwana taka bateria, że góra chmury ładuje się dodatnio, spód ujemnie i ziemia jest naładowana dodatnio. Wiadomo, że te nasze, jak to się mówi, no, plusy i minusy się przyciągają, więc tutaj tak cała, cała atmosfera musi się rozładować i w takiej chmurze no, powstają różne wyładowania, również międzychmurowe, również doziemne. Te, te doziemne, te takie tak zwane wyładowania dodatnie są bardzo groźne, ponieważ no, są o bardzo dużym natężeniu. Jeśli chodzi o porażenia piorunem, na, naprawdę nie trzeba być na otwartej przestrzeni, żeby zostać porażonym. Wielokrotnie zdarzało się, że osoby zostały rażone piorunem, będąc w mieście, będąc w zabudowaniach. Także należy bardzo, bardzo uważać.
No to co robić w takim razie?
Mhm.
Właśnie jak się chronić, żeby to nie było niebezpieczne, bo czasami jesteśmy jednak na wycieczce. Nie zawsze telefon działa, jak się potem okazuje, albo wcale się nie zagląda do odpowiednich aplikacji. I jak obserwować to, co się dzieje na niebie, jak się zmienia ta pogoda i gdzie się chronić?
Należy bardzo bacznie obserwować niebo. Niebo naprawdę daje nam sygnały, że coś się zbliża. Wielokrotnie mm, moi obserwatorzy na fanpage'u bądź ludzie mówią, no nic nie będzie, na pewno się nic nie stanie. Natomiast tak naprawdę bardzo proszę pa- Państwa, żebyście obserwowali niebo przede wszystkim. Żadna aplikacja nie da Wam tego, co własne oczy. Jeżeli burza zaczyna się zbliżać naprawdę z taki ciemny wał szkwałowy, taka chmura jak z Dnia Niepodległości, bo to tak czasem wygląda, należy jak najszybciej znaleźć schronienie, nie chować się pod drzewami. Jeżeli burza, burza, burza zaskoczy nas w otwartym terenie, z, no, przykucnąć, jeżeli już w ogóle jest, już wyładowania atmosferyczne są bardzo blisko, przykucnąć, złączyć ręce i po, i po prostu przeczekać. Natomiast jeżeli, no mówimy, Nie mamy tego instynktu, żeby się, żeby obserwować niebo, że zawsze nas to jakby zaskakuje. Obserwujemy niebo, wtedy jak najszybciej um, próbujemy znaleźć schronienie w jakimś budynku, bo to jest najbezpieczniejsze, ewentualnie w samochodzie, z tym, że jest taka uwaga, żeby nie stawać absolutnie samochodem pod drzewem, ponieważ wiemy, czym to się może skończyć.
Jarosław Turała, ekspert do spraw ekstremalnych zjawisk pogodowych, tłumaczył nam te groźne zjawiska, które będą pewnie jeszcze przytaczać się nad Polską, chociaż dzisiaj ma być spokojnie. Bardzo dziękujemy, dobrego dnia panu życzymy.
Bardzo również dziękuję. Bardzo dziękuję serdecznie, pozdrawiam serdecznie,
Pozdrawiamy, dużo spokoju.
My również.
dziękuję.
Dziękujemy bardzo. A teraz już to